Uwaga, uwaga! Zebranie znaczkowej ligi uważam za otwarte. Kto sprawdzi obecność?
Jestem pewna, że wszyscy są.
Tak. Apple Bloom stało się coś ważnego?
Och, nie, nic. Poza tym, że przyszedł list od Babs Seed, w którym pisze, że dostała znaczek.
Co?
Jej znaczek to para nożyczek.
Więc jej talentem jest strzyżenie?
No jasne! Ciągle majstrowała przy grzywach i ogonach. Może wyrośnie na jakąś supersławną stylistkę.
Ale jeśli poświęci na to cały swój czas, to kto będzie szefem ligi na Manhattanie?
No nie Babs. Nie może być w znaczkowej lidze, skoro już ma swój znaczek.
O jeny, chyba masz rację.
Cieszę się, że jest szczęśliwa, ale nie chciałabym całymi dniami strzyc grzywek i ogonów. Wyobrażacie sobie, jakby to było dostać znaczek, którego się nie chce?
Nie, to byłoby straszne.
Nie martw się, Apple Bloom. W twojej rodzinie wszyscy mają same jabłkowe znaczki. Twój też pewnie będzie taki. A co może być niefajnego w jabłkach?
Ogryzki i kwaśne jabłka i zgniłe jabłka i jabłka, które mają robaki. Co?
Nie pomagasz.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce, naszej przyjaźni wielki dar.
Magii czar!
Mamy razem przygód moc.
W krainie marzeń razem dzień i noc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Tak bardzo skupiałam się na tym, żeby nareszcie zdobyć swój znaczek, że nie zastanawiałam się nad tym, co będzie potem. Jest tak wiele spraw, o których nie myślałam.
Rozterki Apple Bloom.
Może i nie myślałaś, ale po co się...
A jeśli dostanę taki znaczek, którego nie polubię, albo taki, przez który nikt nie będzie mnie lubił?
No wiesz, to jest naprawdę śmieszne.
A jeśli nasza liga się rozpadnie? Przecież wtedy już nawet nie będziemy kucykami znaczkowej ligi. A jak to nie będzie jabłko? Wyrzucicie mnie z domu, będę żyć?
No dobra, dość tego, moja mała. Zadałaś za dużo pytań, żebym mogła ci na nie teraz odpowiedzieć.
Ale...
I nikt nigdy nie będzie cię wyrzucał z domu.
Jesteś pewna, Applejack?
Oczywiście, że tak. A teraz prześpij się. Zobaczysz, rano obudzisz się w lepszym nastroju.
Śpij już, droga siostro, tu każdy kocha cię. Nie stracisz tej przyjaźni, gdziekolwiek los cię pchnie. I martwić się nie musisz, już nie płacz, nie bój się. Ten znaczek cię nie zmieni, być sobą dobrze jest.
Nieważne, co dostanę.
Uuu. Uuu, nie ma to jak się porządnie wyspać.
Śniadanie!
Miałaś rację, Applejack. Czuję się o wiele lepiej. Nie wiem, czemu wczoraj wieczorem tak się martwiłam.
Widzisz? A co ci mówiłam? Po przespanej nocy wszystko wygląda... Już wiem, czemu byłaś taka niespokojna.
Co? O co chodzi?
Wygląda na to, że ktoś tu dostał swój uroczy znaczek.
Nie mogę uwierzyć! Nareszcie mam swój znaczek! A, dostałam swój znaczek! Dostałam swój uroczy znaczek! Lecę powiedzieć dziewczynom, że mój znaczek to jest... A... Co to jest?
Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy.
A ja wiem co. To znaczy, że mogę iść na emeryturę.
Zwalczanie szkodników? Takich jak parasprajty?
<laughs> Błagam, każdy kucyk, który ma puzon, przegoni parasprajty. Ja tu mówię o poważnych szkodnikach. Słyszałaś kiedyś o Twittermitach?
Twittermity?
Tylko terminatorzy tacy jak my mogą powstrzymać te elektryczne bestie przed zniszczeniem całej Equestrii.
Termitatorzy?
To niełatwa robota. Nawet najlepsi z nas marzą o dniu, kiedy przeniosą się na lepsze pastwiska. No ale teraz ty możesz mnie zastąpić, więc ja nareszcie mogę odpocząć.
Zastąpić?
Przestań powtarzać wszystko, co mówię i zacznij uważać, jak chcesz się czegoś nauczyć.
Przepraszam, ale szczerze mówiąc, nie tego się spodziewałam.
<laughs> Nic się nie bój. Jeśli dostałeś taki znaczek, to na pewno masz dryk.
Mam dryk? O, przepraszam.
Te, najważniejsza jest szybkość. Jak się znajdą na wolności, to może być bardzo nieciekawie.
Zaraz! Co masz na myśli?
<laughs> Mówiłem, a im bardziej się te bestie rozlecą, tym mocniej rażą prądem.
Co ja mam robić?
Zawołać je i zebrać.
Twittermity! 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 Taś, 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 taś!
No, radzisz sobie, moje dziecko. Wyślij mi kiedyś kartkę, będę w pensjonacie pod uśmiechniętą sosną.
Nie, chwila! Rozumiem, że ta praca jest bardzo ważna, ale ja chyba nie chcę zbierać robaków do końca życia. Hej, gdzie on się podział?
Proszę, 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 oto nasz nowy kucyk od robaków.
Termitator.
Ech, jakie to jest ohydne! Fuj!
Aha, mogłam się domyślić, że skończysz z najgorszym znaczkiem na świecie.
<laughs> Chociaż z drugiej strony, jak będziesz czuć się samotnie, to możesz złapać sobie przyjaciela.
To nie jest śmieszne.
Szukam przy, przy, przy przyjaciela!
Przestań!
Robaku, robaku, będziesz moim przyjacielem, bo wszyscy inni mnie opuścili.
Wiecie co? Mój znaczek nie jest najgorszy. Wy dwie wręcz przeciwnie. A, obawiam się, że Diamond Tiara ma rację. Ale ten znaczek nie jest tym, na co liczyłam.
Wcale nie musisz go zatrzymywać.
Kto to? O czym mówisz?
Jeśli twój znaczek tak bardzo ci przeszkadza, to pozbądź się go.
Skoro jesteś taka mądra i wiesz, jak usunąć ten okropny znaczek, to proszę bardzo, zrób to!
Nie ma nic prostszego.
O, no takie czary mary to ja rozumiem. Hej, dokąd wy wszystkie biegniecie? Pani burmistrz, co się dzieje?
Apple Bloom, musisz zabrać swoją rodzinę i uciekać.
Twittermity! Twittermity! Do mnie! Taś, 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 taś! Chodźcie! Jak to się dzieje?
Apple Bloom! Do stogu siana, co ty robisz?
Próbuję wyłapać te szkodniki, jak widzisz.
Tylko termitator może to zrobić. Chodź, musimy stąd wiać.
Ale ja muszę coś zrobić.
Zwariowałaś?
Uuu, o jeny, co za koszmar. Był taki realny.
Śniadanie!
Applejack, normalnie nie uwierzysz, jaki miałam sen. Widocznie byłam bardziej zmęczona niż myślałam.
Widzisz? A co ci mówiłam? Po przespanej nocy wszystko wygląda... O, już wiem, czemu byłaś taka niespokojna.
Czemu?
Wygląda na to, że ktoś tu dostał swój uroczy znaczek.
Kolejny? Znaczy, naprawdę? Uhu! Robienie eliksirów! To jest o wiele lepsze!
Lepsze od czego?
Nieważne. Cieszę się, że lekcje u księżniczki Twilight nie poszły na marne.
Domyślam się, że chcesz lecieć do klubu i pokazać przyjaciółkom swój uroczy znaczek. Ale zanim wyjdziesz, nie zapomnij o swoich... zadaniach?
Uhu!
Co ci tak wesoło?
Właśnie, stało się coś?
Och, nic takiego. Poza tym, że dostałam uroczy znaczek!
To niesamowite!
A czy któraś z was już dostała swój?
<laughs> Nie.
Ja też nie.
Miałam nadzieję, że dostaniemy swoje znaczki w tym samym czasie.
Ja też.
Ale i tak strasznie się cieszę z twojego.
No jasne, że tak!
Już wiem! Zarządzam zebranie naszej ligi. Myślę, że razem wymyślimy sposób, jak zdobyć dwa pozostałe znaczki.
Um, tak. Rzecz w tym, że...
Co?
No, wiesz, nie powinnaś być w znaczkowej lidze, skoro już dostałaś swój uroczy znaczek.
Och, racja. Tak jak Babsit. Ale mogę siedzieć cichutko w kącie, kiedy wy będziecie się zastanawiać, co robić.
Ale tak naprawdę to klub jest tylko dla członków ligi.
O, jasne. To może wpadnę do was później, dobra?
Po co? No wiesz, nie możesz tu teraz przychodzić.
Och.
Takie są zasady.
Nie wiem nawet, czy w ogóle możemy się dalej przyjaźnić.
Co? Sweetie Belle! Scootaloo! Hej, dziewczyny, to nie jest zabawne!
Znów kłopoty z uroczym znaczkiem?
Nie! Znaczy, e, tak, znaczy... O, bo ja dostałam swój, ale przyjaciółki jeszcze nie i teraz mam przez to kłopoty.
Mam wrażenie, że urocze znaczki i kłopoty to dwie strony tego samego medalu.
Na to wygląda. Myślę, że gdybym znów miała gładkie boczki, to nie byłoby problemów.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Hej, Apple Bloom, czemu nas tu wezwałaś?
Bo my, gładkie boczki, musimy się gdzieś spotykać.
Um, tak naprawdę, Apple Bloom, my dostałyśmy już swoje znaczki.
Poważnie? To pokażcie.
E, nie mamy czasu na takie pogawędki.
I na pewno nie mamy czasu na spotkania w tym starym klubie.
Tak, teraz mamy nowe obowiązki.
Ale może później się spotkamy. Kiedyś tam.
Nie! Czekajcie! Jeszcze mogę odzyskać swój znaczek, tak myślę. O, przecież już raz go dostałam. Och, zaczekajcie na mnie! Nie! Co do Equestrii to wszystko ma znaczyć?
Śniadanie!
Nie jestem pewna, czy sen pomaga na wszystko, tak jak sądzi Applejack. A, Applejack, pamiętasz, mówiłaś, że jak się wyśpię, to poczuję się lepiej, ale prawdę mówiąc, to czuję się coraz gorzej.
Widzisz? A co ci mówiłam? Po przespanej nocy wszystko wygląda... No, już wiem, czemu byłaś taka niespokojna.
Co? Nie słyszałaś, co powiedziałam? Ja próbowałam się...
Proszę, a co my tutaj mamy?
O co chodzi, babciu? Co jest?
O, nie, nic, prawda, Applejack?
Prawda. Nic się nie stało. Prawda, Big Mac?
Tak szczerze, Apple Bloom, to chodzi o twój uroczy znaczek.
Yy, tak.
O nie! Co teraz mam?
Mogę ci powiedzieć, czego nie masz. Nie masz na znaczku jabłka.
Nie!
Co?
A my tu nie chcemy takich, co nie mają jabłek.
Nie.
Niestety musisz pakować manatki. Nie możesz z nami zostać.
Ale tu jest mój dom!
O, i będziesz musiała zmienić swoje imię.
Właśnie!
Myślę, że Bloom w zupełności wystarczy. Nie sądzisz, Applejack?
Tak.
Ugh. Dobra, to jest jakaś jazda bez trzymanki. Hui! Nie wiedziałam, że brak znaczka to taki powód do radości. Co to? Aaaa! Już nigdy w życiu nie chcę mieć żadnego głupiego znaczka!
Tak szybko wróciłaś?
Dobra, tajemniczy głosie. Nie wiem, jakie zaklęcie na mnie rzuciłaś, ale proszę cię, natychmiast je zdejmij!
Ja nie rzuciłam zaklęcia na ciebie ani na żadnego innego kucyka. Zrobiłam to, czego chciałaś.
Aaaa! Dlaczego miałabym chcieć być dręczona koszmarami?
Nie chciałaś łapać robaków, więc pomogłam. Nie chciałaś stracić przyjaciół, więc pomogłam. Jeśli masz jakiś problem z rodziną, w tej sprawie też mogę ci pomóc.
Nie chcę twojej pomocy! Tylko daj mi wreszcie spokój!
O, Apple Bloom, nie uciekniesz przed własnym cieniem.
Księżniczka Luna? Moim cieniem? Co masz na myśli? Cień to ja? To ja sama sobie to wszystko robiłam?
Oczywiście, Apple Bloom, to twój sen.
Jeśli wszystko było tylko snem, to dlaczego się nie obudziłam?
Czasami martwimy się o coś tak bardzo, że przez nasz lęk czujemy się, jakbyśmy byli uwięzieni w koszmarze. Czy jest na świecie coś, o co szczególnie się martwisz? Powiedz.
Tak. Najbardziej ze wszystkiego to się martwię o swój znaczek.
Może po prostu boisz się dowiedzieć, kim jesteś? To właśnie reprezentują znaczki. Jeśli nie zaakceptujesz tego, kim jesteś, to życie może się wydawać koszmarem.
A jeśli polubię siebie, to inni też mnie polubią?
Oczywiście.
W takim razie nie ma znaczenia, jaki będę mieć znaczek.
Istotnie.
Jakie to jest proste! Muszę być jedynym kucykiem na świecie, który martwi się o swój znaczek.
O, tego bym nie powiedziała.
Scootaloo i Sweetie Belle też mają koszmary?
Ta noc była ciężka dla wszystkich, ale myślę, że już czas, aby ją zakończyć.
Księżniczka Luna!
Księżniczka Luna!
Wiem, że tej nocy wiele się działo w waszych głowach, ale myślę, że Apple Bloom chciałaby wam coś powiedzieć, zanim się obudzicie.
To my jeszcze śpimy?
Super!
Cóż, myślę, że powinnyśmy odbyć zebranie znaczkowej ligi w naszych snach. Wszystkie przejęłyśmy się tym, że Babsy dostała swój znaczek, ale ja nie chcę mieć z tego powodu koszmarów do czasu, kiedy my dostaniemy nasze.
Ja też nie.
I chociaż trochę się tego boimy, to żaden znaczek nie zmieni tego, kim jesteśmy i co inni myślą o nas.
To fajnie, że boimy się tej samej rzeczy. W ten sposób możemy sobie nawzajem przypominać, że mamy być sobą.
A kiedy nadejdzie dzień, w którym dostaniecie swoje znaczki, możecie być pewne, że będą do was pasować.
Bez dwóch zdań.
Dziewczyny, czy myślicie, że Babs może mieć takie same objawy jak my?
Już wiem! Przygotujemy dla niej pakiet antylękowy.
Wtedy nie będzie czuła się samotna.
Chcemy, żeby wiedziała, że chociaż nie jest w znaczkowej lidze, to nadal możemy się przyjaźnić. Ale powiemy jej to, jak już się obudzimy.
Dobry pomysł.
Ah.
I martwić się nie musisz, już nie płacz, nie bój się.
Ten znaczek mnie nie zmieni. Być sobą dobrze jest.
Cóż, widzę, że komuś poprawił się humor.
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Widzisz? A co ci mówiłam? Po przespanej nocy wszystko wygląda lepiej.
Chyba masz rację. Tylko ten sen mógłby być trochę mniej wyczerpujący.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Katarzyna Łaska i inni.